Siedziałem w swoim przedziale już kolejną godzinę, gdy nagle usłyszałem ten komunikat. Za chwilę znajdziemy się na stacji Nowy Tomyśl. Wysiadających prosimy o zabranie swoich bagaży i serdecznie dziękujemy za skorzystanie z naszych usług. Życzymy Państwu miłej oraz przyjemnej podróży. Co było dla mnie komunikatem, aby zgarnąć ponad dwutonowy bagaż i szykować się do wyjścia. Tuż po Nowym Tomyślu był Zbąszyń, a musiałem się jeszcze ogarnąć i przewietrzyć przy drzwiach wyjściowych. Ot, taki dziwny zwyczaj. Tylko najpierw trzeba było poczekać na tych szaraczków wysiadających w Tomyślu. Wyglądałem zza drzwi wyjściowych nadciągającego widoku stacji, przemierzając lasy, pola i polany, czyli krajobrazy, które mnie uspokajały. Nie mogłem się doczekać tego momentu, w którym czas wokoło zwalnia, a dla mnie liczy się tylko ona. Mimo iż widzimy się coraz częściej i jesteśmy ze sobą dłużej i dłużej, moja zażyłość, jak i uczucie tylko i wyłącznie rośnie. Trochę absurdalne, nieprawdaż? Tak wytrwale dążymy do swoich celów i wspieramy siebie nawzajem. Błędy wybaczamy i naprawiamy. Akceptujemy swoje wady. Zdaję sobie sprawę, iż nie należy przywiązywać większych nadziei w tej kwestii. Lecz pewnym jest, że dużo z nią rzeczy jeszcze przeżyję i dzięki niej się jeszcze nauczę. O! Właśnie wysiadam, więc trzymajcie się i nie zapomnijcie, aby odnaleźć swoje kolory pośród szarych mas.